A jeszcze pytał pan, jaka jest rola GIODO ewentualnie.
Że jak Państwo ją widzą.
Jak, jak ja ją widzę. Ja powiem tak, nie, nie wykluczam dzisiaj oczywiście, nie wykluczałabym tego, że generalny inspektor sprawuje jakąś formę nadzoru. Natomiast uważam, że bezwzględnie w takiej sytuacji należy doposażyć generalnego inspektora i strukturalnie, i finansowo, możliwo-, oczywiście ustawowo, tak, możliwości działania, dlatego że w tej chwili trudno jest bardzo, mi się wydaje, powiedzieć, że generalny inspektor może w ramach tych przepisów, które obecnie obowiązują, jakąkolwiek funkcję w zakresie nadzoru spełniać. Ja powiem, dlaczego ten monitoring uważam, że należy uregulować i to musi być według mnie kompleksowa taka regulacja dotycząca monitoringu wizyjnego. Tydzień temu jedna z pań opowiadała mi taką historię, dwa tygodnie temu. Jechała autobusem miejskim, monitorowanym, wysiadła na przystanku monitorowanym. Przystanek był monitorowany nie tylko przez kamery M, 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 M P P, no nie, nie wiem, ale też zdaje się kamery jakiegoś banku obejmowały ten przystanek. Miała bilet skasowany w autobusie i została w tym autobusie okradziona. Po-, pobiegła natychmiast na policję i powiedziała, okradziono mnie, wiem, że w tym autobusie, bo jak wysiadałam, to byłam już, już wiedziałam, że nie mam dokumentów, portfela i tak dalej. Po dwóch dniach została sprawa umorzona z powodu braku możliwości wykrycia sprawców. I ona pyta, no to co z tym monitoringiem? To po co my mamy ten monitoring? Jak stał koło mnie człowiek, który nie miał zasłoniętej twarzy i problem jest jaki? Brak kompetencji, yy, właściwie chyba nie wiem, policji, no tak tłumaczono, nie możemy przeglądać nie swojego, nie swojego, jakby do kogo to należy, kto ma nad tym nadzór. To jest, ja wiem, że, to, <laughs> że tutaj można się z tym spierać, że policja na przykład tak, nie wie, tak, że policja na przykład nie wie, ale to są, ale to są takie, że to, to, to jest tak, tak, taki fakt, który ją, że tak powiem, spotkał.
Każdemu się na
Problem, problem tego monitorowania przez osoby prywatne przestrzeni publicznej. To jest kolejny, zwłaszcza w kontekście tej czeskiej sprawy, którą zajmował się Trybunał. Czyli co to znaczy na potrzeby prywatne, jeśli monitorujemy przestrzeń publiczną, to już przetwarzamy dane osobowe, więc w tym kontekście ta decyzja Trybunału, ten wyrok Trybunału w tym kontekście on daje jakby uprawnienie generalnemu inspektorowi, natomiast uważam, że no, w dzisiejszej sytuacji generalnego inspektora nie byłabym taka, znaczy nie umiem powiedzieć jednoznacznie, czy, czy mógłby się tym zająć, czy nie, natomiast uważam, że nie wykluczam tego, że, że jest to dobry kierunek po prostu.
Dziękuję bardzo i pan mecenas.
Ja się zgadzam z panią doktor i może chciałbym dodać jeszcze no, takie uwagi. Po pierwsze, proszę państwa, jeśli chodzi o monitoring wizyjny, mamy no, tak naprawdę bardzo różne sytuacje faktyczne i różny, powiedziałbym, reżim prawny tych zdarzeń. Otóż z całą pewnością możemy mówić tak z grubsza. Po pierwsze, o tym monitoringu, który jest realizowany zupełnie prywatnie, nazwijmy to dla prywatnych celów, przez prywatne osoby, nazwijmy to nawet dosyć przypadkowo, no mniej lub bardziej, przepraszam, wezmę komórkę i czy to już jest monitoring, jak ja wszystkich obfotografuję, co młodzież bardzo często czyni i na pewno przynosi to duży fan, jak się ma wspomnienia z różnych wydarzeń tak szybko, jakby to powiedzieć, ujęte z ręki. Ale to też możemy traktować, że to jest element monitoringu. Zupełnie inna, a w każdym razie to monitoringowi może służyć. Zupełnie inna jest natomiast sytuacja, w której monitoringiem posługują się organy władzy publicznej. I oczywiście ten kazus, który przytoczyła pani doktor, no, jest tyleż ciekawy i pouczający, co też lekko absurdalny, jeśli chodzi o reakcję, reakcję policji, ale to pozostawmy, żeby nie przedłużać. Natomiast, natomiast z drugiej strony powiem, powiem w ten sposób. O wiele uważam dla mnie jest bardziej ryzykowne rozpowszechnianie monitoringu, który na przykład będzie rozpowszechniony czy upowszechniony w miastach, na ulicach, jeżeli ten monitoring będzie instalowany przez organy władzy publicznej, przez samorządy albo przez właściwe służby. No, dużo się w tej chwili mówi o y, jakimś projekcie nadzoru granic. Y, y, Podobno miałoby tym być objęty pas piętnastu kilometrów wokół, wokół całej Polski i instalowane przez Straż Graniczną kamery, które tak naprawdę miałyby jednocześnie mieć funkcję rozpoznawania rejestracji samochodów. No to się, proszę Państwa, nie czarujmy, że skoro tak, To również będą miały zdolność rozpoznawania danych biometrycznych, a więc identyfikacji osób, a więc zbiory takich danych będą musiały e, ocierać się e, o, powiedziałbym, zbiory, które zawierają dane wrażliwe, dane sensytywne, bo przecież z kim jedziemy w samochodzie, o jakiej porze i dlaczego, no to już jest informacja, która być może jest zupełnie nieadekwatna do celu, w jakim, w jakim miałoby to być zbierane. I tego typu to, że technologia pozwala nam coś zrobić, to wcale nie oznacza, że mamy móc to robić i że prawo powinno to dopuszczać. Dlatego, dlatego, proszę Państwa, ja widzę tutaj rolę generalnego inspektora, zwłaszcza w zakresie, powiedziałbym, szczególnie drastycznych przejawów, właśnie tam, gdzie monitoring wkraczałby w, powiedziałbym, obszar danych sensytywnych, czy, czy nawet wszystko jedno pośrednio, czy bezpośrednio. A co do konieczności takiej regulacji, zwłaszcza jeśli chodzi o posługiwanie się tymi instrumentami przez, przez władze, instytucje państwowe, które, jak wiemy, później mogą te dane przekazywać transgranicznie, a jak już są przekazane transgranicznie, to Bóg raczy wiedzieć, czy przypadkiem nie trafią za ocean, no to w takim przypadku, proszę Państwa, powiem kolokwialnie, strach się bać. Wobec tego jestem i za ustawową regulacją, określenie standardu minimum, który musiałby być przestrzegany z pełnym poszanowaniem gwarancji praw obywatelskich, jak również bardzo dokładnym określeniem celów, dla których taki monitoring jest prowadzony i zakresu, oraz oczywiście możliwością kontroli, czyli egzekwowania praw obywatelskich w tym zakresie, nie wyłącznie na zasadzie takiej, że oj, chyba mnie sfotografowało, to może ja pójdę i napiszę skargę, bo wiemy, że to może być nieskuteczne, tylko muszą być instrumenty instytucjonalne, które po prostu będą zapobiegały określonym zdarzeniom, nie tylko dotyczących mnie, ale nas wszystkich.
Być może, przepraszam, jeszcze dodam, że być może takim wyjściem jest po prostu obow- byłby obowiązek uzyskania zgody na, y, y, przed, y, bo tutaj mówiliśmy o przekazywaniu, tak, tej wizji. Zresztą chyba ten, to, to założenie do projektu mówi tylko o ochronie wizerunku, tak mi się wydaje. W ogóle to, to już jest, chyba trzeba to, jakoś to dopracować, bo czy tylko wizerunek ma być chroniony, też, też właściwie nie wiem. Być może właśnie tutaj byłby ewentualnie zgody udzielanej przez GIODO bądź przez sąd, no taki wymóg, Żeby przekazywać te rozeznane właśnie można
No pytanie, co może, co technicznie, co technicznie monitoring może tak naprawdę rejestrować, bo to nie jestem specjalistą w zakresie tej techniki, ale wyobrażam sobie, że coś więcej nawet niż wizerunek.
rejestrować, tak. Tak, ja, ja też, no teraz
Ale pani mówi o, przekaz- o zgody na przekazywanie danych za granicę.
ochronie. Tak.
O tym pani rozumiem.
Tak, tak, w związku z, w związku z tym brakiem regulacji w ogóle monitoringu, tak, czyli przekazywania nie tylko za granicę, ale admi- przez administratorów, tak, przez, przez podmiot, który jakby nagrał, utrwalił i teraz, żeby przekazać jakiemuś innemu podmiotowi, nie wiem,
Aha, w ogóle.
Ale co, policja wtedy po owym napadzie miałaby pytać GIODO, czy może pokazać ten fragment?
tak sobie Nie, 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 znaczy pokazać w ogóle fragment.
Nie, nie, czy może, czy, czy może, czy, czy, czy tamten właściciel może policji pokazać, tak?
Znaczy myślę, że akurat tutaj jeśli chodzi o myślę, że tutaj jeśli chodzi o policję, to jest to jakoś uregulowane, tak? Po, powinno być to doregulowane rzeczywiście o przekazywanie.
Ale to oni chyba nie wiedzą.
No tak, to, nie, to że nie wiedzą, to absolutnie, to, to ja wiem, bo to nie jest też i pierwszy przypadek, o którym ja słyszę, że absolutnie nie wiedzą. I też myślę, że należałoby to uregulować w takiej kompleksowej regulacji po to, żeby właśnie nie było takiego przerzucania się pod tytułem brak nam kompetencji, bo, bo, bo my tylko y, mamy kompetencje w zakresie jakiegoś wycinka problemu, a w ogóle no to nie wiadomo, kto za co ma odpowiadać i tak sobie nie będziemy sobie wchodzić w kompetencje kogoś innego. Tutaj był problem taki, że, że policja mówiła na przykład, że nie może od banku, bo to nie jest ich monitor, tak? To, to nie jest, to, to nie jest ich monitoring, bank.
To od banku się ich?
Nie, nie wiem, no tutaj był też taki problem, ta, taki w, te, w tym konkretnym przypadku.
Już nie ich, no.
To kuriozalna sytuacja, ale takie się po prostu zdarzają, więc dlatego o tym po prostu powiedziałam.
Bardzo dziękuję i drugie obiecane pytanie od pana Kickiego.
<laughs> Dziękuję. To ja troszeczkę tak jeszcze skomentuję, że takim przerzucaniem się jest trochę jakby umywanie rąk przez generalnego inspektora, jeżeli chodzi o system monitoringu. Natomiast moje drugie pytanie dotyczy y, służb. I tutaj jakby nawiązuję do tego, o czym mówił pan mecenas o Straży Granicznej. Służby specjalne, czy dane osobowe, które przetwarzają służby specjalne, w tej chwili są poza kontrolą Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych. I to po pierwsze chciałbym spytać, czy państwo uważają, co państwo sądzą o tej, o tej sytuacji, czy państwa zdaniem zbiory danych powinny podlegać, te zbiory danych, które przetwarzają A B W czy C B A, powinny podlegać kontroli Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych, ale też bardziej szczegółowo. Pan mecenas mówił o dyrektywie retencyjnej. Dyrektywa retencyjna została wdrożona, mamy w Polsce przepisy do, uprawniające służby do sięgania po dane telekomunikacyjne. One stracą moc obowiązującą w lutym przyszłego roku i do tego czasu ma być stworzony niezależny organ, który będzie kontrolował dostęp do danych telekomunikacyjnych. Jakie cechy powinien spełniać ten organ, a czy może powinien być nim generalny inspektor? Oczywiście wiem, że gdybyście państwo przyjęli wszystkie moje uwagi, to generalny inspektor miałby
Dziękuję bardzo.
Właśnie, właśnie, właśnie.
dwa razy więcej pracy niż dzisiaj, ale jestem ciekaw opinii.
W kolejności teraz pan mecenas, tak?
No więc znowu od, od końca tak, ja uważam, że to powinien być generalny inspektor, dlatego że złe są doświadczenia, gdy w podobnym obszarze tworzy się różne instytucje, które nieuchronnie później ze sobą konkurują o kompetencje, a bardzo trudno później powiedzieć, czy dane osobowe przetwarzane w tym zakresie to jeszcze są dane pod rządami przepisów ogólnych, czy już może to są dane przetwarzane dla celów zwalczania przestępstw. Wobec powyższego moja, moja odpowiedź jest jednoznaczna. To powinien być Generalny Inspektor Ochrony Danych Osobowych. Poza tym, proszę Państwa, no, ja w tym widzę wielki deficyt demokracji i praworządności w Unii Europejskiej, jeśli, jeśli chodzi o, niede, o niedoregulowanie kwestii związanej z ochroną danych osobowych, które są przetwarzane na użytek służb, policji i generalnie w sprawach karnych. Proszę sobie wziąć, pod, wziąć do lektury decyzję ramową z dwa tysiące ósmego roku, która tego dotyczy. No a proszę, oczywiście teksty, teksty, nad którymi debatuje Unia, no właśnie one cały czas się zmieniają, ale no są jak indykatywnie dają nam coś, powinny przywodzić coś nam na myśl, jakie są intencje projektodawców. No więc te intencje, powiedziałbym, że nie są czyste. Żartobliwie prawnicy mówią, że jeżeli chcesz zrobić coś bardzo złego i chcesz na to uzyskać zgodę innych ludzi, to napisz to nudnym językiem i drobnym drukiem. No i właśnie mamy coś takiego właśnie, że, że społeczeństwa wyrażają zgodę, bo hasło jest bo bezpieczeństwo. Pod tym słowem wytrychem bezpieczeństwo publiczne idzie bardzo wiele działań, które są po prostu nieadekwatne. I o tym już mało wiemy, bo to jest drobnym drukiem, czyli to jest w tych przepisach, które gdzieś tam są w jakichś decyzjach ramowych, w jakichś dyrektywach i tak dalej. Definicje tam są bardzo nieostre, posługują się wyjątkami od wyjątków, wyłączeniami typu, że czegoś nie wolno, absolutnie nie wolno, ale wolno, jeżeli ustawodawca krajowy podejmie środki Należycie zapewniające interesy obywateli. Co znaczy należycie zapewniające interesy? Co to, co to są za sformułowania, do czego się odnoszą, jaki jest, powiedziałbym, wzorzec normatywny do dekodowania takiej normy prawnej? Ja nie wiem. Wobec, wobec powyższego ja uważam, że to jest, że odmienna regulacja, bardzo różniąca się regulacja między rozporządzeniem ogólnym a dyrektywą w sprawach karnych, no, jest, powiedziałbym, swojego rodzaju aktem kapitulanctwa ze strony Unii Europejskiej i to jest akt, który, mam nadzieję, no, będzie jakoś tam naprawiany. To znaczy właśnie po Snowdenie, po wyrokach Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, że jednak odwróci się sposób myślenia, a społeczeństwa będą się bardziej, powiedziałbym, opierały, mniej akceptowały wprowadzanie tylnymi drzwiami właśnie rozwiązań inwigilacyjnych. Trybunał powiedział bardzo ważną rzecz. Tam, gdzie jest powszechna inwigilacja, tam nie ma możliwości zagwarantowania praworządności. Dlaczego? Dlatego, że nie wiemy, czy inwigilujemy zasadnie, czy niezasadnie, celowo, czy niecelowo. Zbieramy dane o wszystkich i na okoliczność wszystkich zdarzeń. To również może dotyczyć właśnie monitoringu jako takiego. Instrument sam w sobie obojętny, ale w zależności od tego, w czyich rękach, może być, powiedziałbym, powodem strasznego naruszania praw obywatelskich. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i pani
Yy, więc ja powiem tak, mnie się wydaje, że znowu tutaj nie wykluczam, że to mógłby być GIODO. Znaczy powiem tak, nadzór nad służbami, tymi danymi gromadzonymi przez służby uważam jest niezbędny. A dlaczego nie wykluczam, że mógłby to być GIODO? Dlatego, że chyba potrzebny jest taki organ, który niezależny, absolutnie niezależny, który będzie w stanie dokonać oceny tej konieczności i proporcjonalności. Ja nie wiem, ja ostatnio wypełniałam wniosek o, w związku z kandydowaniem na, na stanowisko, ten wzór, który stanowi do, załącznik do ustawy o dostępie do informacji. I to było dla mnie niejawnych, tak, to było dla mnie traumatyczne, że tak powiem, przeżycie, bo potem się okazało, że to wszystko służy jakby, ten cel to jest moja weryfikacja, weryfikacja mojej, nie wiem, no, wiarygodności, tak, to, to To jest absolutnie niezbędne i tutaj nie, nie dyskutuję z tym, że trzeba zweryfikować, trzeba się poddać takiej weryfikacji, tylko no, czy jest jakaś granica, bo, bo ja się zaczęłam w jakimś momencie zastanawiać, czy przypadkiem to już nie naruszyliśmy konstytucji w związku z, z, z tym właśnie, z tym absolutnie nagromadzeniem i, to, i tym przetwarzaniem informacji, które właściwie według mnie naruszały już konstytucję, że o innych ustawach nie dyskryminacja i tak dalej, to już myślę, że, że to było blisko.
Dodajmy, że niejawnych. Nagromadzeniem.
Więc ja uważam, że, że rzeczywiście powinien taki organ niezależny y, powinien być i, i też, też y, ja to absolutnie rozumiem, że, że tutaj muszą służby działać po to, żeby chronić nas i bezpieczeństwo nasze. Nie ma, nie ma tutaj żadnej dyskusji i uważam, że to jest absolutnie niezbędne. Natomiast no, muszą być jakieś granice rozsądku. Ja nawet sobie często myślę, że w przepisach prawa tak, taką mam taki wniosek do ustawodawcy. Być może, że w przepisach prawa powinniśmy zawsze zapisywać jako pierwszy artykuł w każdej ustawie konieczność istnienia zasady zdrow- przestrzegania zasady zdrowego rozsądku. <laughs> Żartobliwie do, do tego podchodzę, ale no trzeba chyba gdzieś jakieś granice wyznaczyć, granice kompetencji poszczególnych podmiotów, instytucji, służb, które, które działają w kraju po prostu.
Dziękuję bardzo. Pan Krzysztof Izdebski się zgłaszał. Bardzo proszę.
E,
A to już kilka osób podnosi ręce, tak? Także będzie, będę kolejny.
To znaczy się rozwija dyskusja, to bardzo dobrze.
Bardzo proszę.
E, Krzysztof Izdebski, Sieć Obywatelska Watchdog Polska. E, już z tego tytułu, że pan mecenas e, napomknął o tym, że ten organ ewentualnie na wzór krajów zachodnich, chociaż tam też jest dyskusja, czy od tego nie odejść z uwagi na zawalenie sprawami, trwa, więc temat dostępu do informacji publicznej został niejako wywołany. Ja mam bardzo proste pytanie, gdzie pewnie można dać dosyć konkretną odpowiedź. A jest to pytanie związane z dyskusją, która się toczy no, też w sądach i administracyjnych i w pewnym aspekcie w Sądzie Najwyższym, bo również to jest związane z wnioskiem pierwszego prezesa Sądu Najwyższego do Trybunału Konstytucyjnego. A moje pytanie jest proste. Czy Państwa zdaniem imiona i nazwiska osób, które wykonywały pewne usługi czy dostarczały towary na rzecz podmiotów publicznych, szeroko rozumianych, czy zawarły w dużym skrócie umowy cywilnoprawne, czy te imiona i nazwiska powinny być jawne i powinny być powszechnie dostępne? Dziękuję.
Pani doktor jako pierwsza, bardzo proszę.
No tak, to, to jest rzeczywiście problem, <laughs> nie taki chyba prosty, bo z taką odpowiedzią zmagamy się od jakiegoś czasu. No, mnie się wydaje, że tutaj jest problem szerszy, mianowicie y, informacji publicznej. Znaczy, co my uważamy za informację publiczną i tutaj można by było powiedzieć tak, no ustawa odpowiada na to pytanie, ale chociażby z punktu widzenia, y, ja miałam taki przypadek też w związku z Z naszą debatą, działalnością dziennikarską. E, osoba publiczna to jest to, to jest ta, ta, ta potrzeba, że tak powiem, skonkretyzowania, kim jest osoba publiczna i co to są informacje publiczne. Konkretnie e, po, powiem tak, e, nie umiem odnieść się konkretnie w tej chwili, znaczy nie umiem powiedzieć konkretnie, czy, czy uważam, że skła-, skłaniałabym się ku temu, żeby, żeby one były publiczne, tak? Znaczy, żeby to była w ramach informacji publicznej udostępniane, udostępniane takie informacje. Ale jednoznacznie, że tak powiem, nie, nie, nie umiem na to pytanie odpowiedzieć.
Dziękuję bardzo. Pan mecenas.
No tak, no w Europie są różne standardy, dlatego że jedne kraje, i to znowu mówimy o, o, o krajach tak zwanych starych demokracjach, jedne kraje, jak na przykład Szwecja, mówią jednoznacznie, powinno być wszystko ujawniane. Inne, no tak jak na przykład w Niemczech, bywa to różnie w zależności od aspektu. No, to jest pewnie obszar bliższy pani doktor, ale, ale na przykład nazwiska, które, no inaczej, kojarzenie zarobków z nazwiskami, prawda, czyli ujawnianie informacji o pracownikach w Niemczech generalnie jest niedopuszczalne, jak i w tym zakresie, w jakim, jakie zarobki ma konkretny pracownik. Gdzie indziej uznajemy, że jeżeli to jest sfera publiczna, to społeczeństwo powinno wiedzieć, że funkcjonariusz publiczny zarabia tyle i tyle. Ale
Przepraszam, jego współmałżonek też, tak? To...
no i tutaj, tutaj już jest, prawda, niuans. Natomiast ja rozumiem, że pytanie pańskie szło tak właściwie w inną stronę, czyli to była nie kwestia związana z ochroną funkcjonariuszy publicznych lub, lub też właśnie derogacją tej ochrony, tylko z kwestią dotyczącą problemu istniejącego na gruncie prawa zamówień publicznych.
Nie, nie, to wyjaśnię prostym przykładem. Jeżeli na przykład, nie wiem, przeprowadzę szkolenie dla Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy, zawieram umowę, czy moje imię i nazwisko, które zostało zawarte w tejże umowie, zostanie jawne, czy inaczej, jeżeli na przykład jakąś opinię dla Sądu Najwyższego, czy Trybunału.
No to, to jest dokładnie to, co chciałem powiedzieć. Uzyskał pan zamówienie publiczne na to szkolenie.
Nie w trybie, znaczy regulamin.
Nie mówmy, że nie, bo takie są zasady działania jakikolwiek, powiedział, instytucja publiczna czy instytucja ze sfery finansów publicznych, no po prostu musi realizować tą ustawę. Więc, więc nawet jeżeli dostał pan to z wolnej ręki, powiedzieli, proszę pana, pan jest w obszarze ochrony danych osobowych najlepszy, proszę, niech pan przeprowadzi tą, to szkolenie. Później uzyskał pan honorarium. No i Wiem, że są wyroki sądów, które mówią, że tych danych nie należy ujawniać, bo tajemnica handlowa, bo to zostało zastrzeżone i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej jednak strony są również przesłanki bardzo poważne, mianowicie wydatkowanie publicznego grosza jest jawne. I to ustawa stanowi jednoznacznie. To znaczy każdy pieniądz, który wypłynął z kieszeni podatników za pośrednictwem jakiejkolwiek instytucji, która tymi środkami się posługuje, jest jawny. Chyba że ustawa wyraźnie stanowi, że nie jest. No, na przykład względy obronności, bezpieczeństwa państwa i tak dalej, i tak dalej. Wobec, wobec powyższego, wychodząc z założenia, że jawność wydatkowania środków publicznych jest poważną, powiedziałbym, wartością w zakresie dostępu do informacji publicznej, no, należy uznać, że w tym zakresie, w jakim my chcemy wchodzić w relacje z instytucjami publicznymi, zwłaszcza jeżeli to są relacje o charakterze publiczno-prawnym, czyli nie realizujemy swoich praw jako obywatele, tylko na przykład realizujemy swoje prawa jako przedsiębiorcy, bo to trzeba odróżnić, bo ja mogę być jednocześnie przedsiębiorcą i obywatelem. Jak pójdę po zapomogę, to, to do urzędu gminy, to ja nie chcę, żeby to było ujawniane, bo to jest może takie sprawa wstydliwa dla mnie, że popadłem w niedostatek i nie wszyscy muszą o tym wiedzieć. Ale jeżeli, jeżeli albo jak idę do lekarza i uzyskuję świadczenie medyczne, ale i to jest wprost dane, to są już dane wrażliwe przecież. Natomiast jeżeli, jeżeli ja jestem przedsiębiorcą, czyli ja nie działam do końca jako osoba fizyczna, tylko działam instytucjonalnie, jako podmiot gospodarczy, wszystko jedno, czy jako wielka spółka, czy jako, czy jako skromny człowiek realizujący usługi na rzecz, na rzecz instytucji publicznej, no to muszę się liczyć, że niejako deroguję w tym zakresie swoją prywatność. Ja jestem wtedy uczestnikiem obrotu profesjonalnego.
Czyli pan, pan jest za jawnością, a pani doktor się skłania do tego.
Natomiast ja jestem, ja jestem
Dobrze, bardzo proszę pani Szymielewicz.
Dziękuję bardzo. Katarzyna Szymielewicz, Fundacja Panoptykon. Chciałabym poprosić Państwa o, o nieco konkretniejsze wypowiedzi dotyczące wspomnianej reformy, europejskiej reformy przepisów o ochronie danych osobowych, a konkretnie o Państwa obawy z nią związane, bo mówiliśmy, mówiliście Państwo dużo o, o dobrych stronach, które tą opinię podzielam w pełnym, w pełnym zakresie. Natomiast są też, moim zdaniem, niewątpliwie tam pewne problemy. Jednym z nich jest sposób uregulowania transferów danych do Stanów Zjednoczonych. Programu Reformą Safe Harbor i, i, i standardów adekwatności. Więc chciałabym poprosić o konkretny komentarz w tym zakresie, z naciskiem na to, jaką rolę GIODO widzielibyście Państwo w właśnie powstrzymaniu tej tendencji, jaką teraz obserwujemy, jeśli chodzi o swobodny transfer danych między firmami europejskimi i amerykańskimi, również z aspektów, o którym pan mecenas, czyli dostępu amerykańskiej służby do, do danych, bo ten aspekt też jest tutaj istotny. Dziękuję.
Dziękuję i pan mecenas jako pierwszy.
Ja zaczynam, tak? E, proszę Państwa, e, ja powiem